Siema! Słuchajcie, dzisiaj otworzymy sobie pety za 1 miliard tych coinów. Największy opening, jaki do tej pory sobie dopiero skończyłem. Uwaga, dlatego tak późno jest odcinek, słuchajcie, nowa aktualizacja Pet Simulatorka, a my już dzisiaj po dniu otwieramy za 1 miliard kas, także ja się mocno mam nadzieję, że dropnie mega, mega dobrze wszystko poleci, bo jak nie poleci, to będę smutny. Ale zostańcie, pamiętajcie, łapka, komentarz, bo za każde 1000 łapek rozdajemy jednego peta. Tutaj macie zwycięzców, dziękuję bardzo, jesteście mega kochani i proszę się zgłosić na Discordzie. Jak coś, to jeszcze petów wczoraj nie rozdałem, nie miałem czasu. Dzisiaj też późno nagrałem, no ale zbierałem ten miliard, naprawdę to zajęło z 18 godzin na boostach, także dopiero uzbierałem, dlatego ten odcinek tak późno wlatuje, będzie jeszcze drugi dzisiaj, także oglądajcie i wygrywajcie pety, bo piszcie już teraz komentarz, bo ja będę wstawiał drugi odcinek, więc możecie wygrać peta, ale to nieważne, coś to jest mega ważne, ale słuchajcie, najpierw w końcu przechodzimy do otwierania petów za 1 miliard. Mamy 330 petów w ekwipunku, mamy trochę tego nafarmionego, moglibyśmy sobie przerobić na goldy. Przerobimy wszystkie, słuchajcie, i zapełnimy sobie cały ekwipunek, to będzie około 400 petów, także połowa tej kasy. Potem na następnym dzisiejszym odcinku otworzymy resztę już po przerobieniu i zrobimy wielkiego fuse'a, także dzisiaj będzie naprawdę testowane, także dzisiaj oglądajcie dwa odcineczki, oczywiście na dwóch będą rozdawane rzeczy, ale będziemy dzisiaj testować fuse'y z tych nowych petów, będziemy robić takie jakby całe EQ, plus jeszcze otworzymy, czyli dzisiaj otworzymy teraz na tym odcinku, otworzymy do maksa i potem w następnym otworzymy kolejną część i sfuzujemy sobie wszystko, po prostu wszystko, cały ten miliard i zobaczymy, co poleci. Ale dobra, słuchajcie, odpalamy w tym momencie Super Lucky, odpalamy w tym momencie Ultra Lucky, odpalamy sobie dwa razy, bo nie wiem, czy to się skończy, czy nie. Wiem, że mi się zaraz skończy Triple Coins, ale no już farmiłem do tego miliarda, także jestem zadowolony, że go uzbierałem i lecimy po prostu. Dziękuję za Steampunk Crocodile, ale musimy trafić Steampunk Fish. Innej opcji w ogóle nie ma. Ja w ogóle nie dopuszczam do myśli, że nie będę miał Steampunk Fisha. To jest moja ulubiona nazwa. O, Rainbow! Pierwszy Rainbow, jak powiedział, dziękuję pięknie. Lecimy po Steampunk Fisha. Czekajcie, ja sobie tylko odświeżę czat, żeby widzieć, jak mi wypadnie coś mocarnego, co ja? W sensie będziemy sobie patrzeć, jak wypadnie na przykład Steampunk Fish! O właśnie! Jaki timing! Steampunk Fish to jest moja ulubiona, naprawdę to jest mój ulubiony pet teraz. Ma tak zarąbistą <laughs> nazwę, że nie, możecie napisać Steampunk Fish w komentarzu, wtedy będę was bardziej lubił, bo Steampunk Fish to jest naprawdę genialna nazwa na peta. Ja nie wiem, Preston, jak mnie czasami denerwujesz tak Steampunk Fishem, naprawiłeś wszystkie błędy, jakie mogłeś zrobić. <laughs> Steampunk Fish jest najlepszy! Steampunk Fish! Dziękuję pięknie za Steampunk Fisha. I mamy Rainbow Crocodile 1500X? Przecież ja otworzyłem już dawno 10 koła jajek. Mordo, co ty mi tu za achievementy jakieś wbijasz? 1500 jajek mam otworzyć, no chillku. Nie ma żadnego problemu, otworzymy sobie 1500, jeżeli będzie trzeba. Myślę, że w dwóch openingach to się zrobi. Na razie otwieramy ten opening, będzie robiony. I próbujemy trafić tego Mythicala, bo ten Mythical tak się na mnie patrzy.
Wredny Mythicalu, dropnij mi w końcu, proszę. Ja ciebie bardzo, bym był mega wdzięczny, jakby mi dropnął Mythical. Byłbym szczęśliwym człowiekiem, słuchajcie. Szczęśliwy Mateunio by był. Także chciałem dropnąć Mythicala, nie powiem, że nie. Co mi poleciało, że tak aż oznaczyło? A, Steampunk Fish! No tak, Steampunk Fishe lecą. Bardzo, bardzo fajnie lecą te Steampunk Fishe, także ja nie marudzę na Steampunk Fishe akurat. Najlepsze na świecie są Steampunk Fishe. Ale teraz może poleci Steampunk... No nie ma, Steampunk Crocodile. Także no niestety jeszcze je sypię, ale ja liczę na tego Mythicala, liczę, bo uzbierałem miliard kasy, żeby dropnąć tego Mythicala. Mam nadzieję, że poleci. Jeżeli nie, szkoda, ale będę mega wdzięczny, jak poleci. Będę mega szczęśliwym człowiekiem. I chyba trzeba będzie... Rainbow Steampunk Fish! Rainbow Steampunk Fish to już jest dobra. Ja jestem już milionerem, także ja jestem zadowolony. <laughs> Rainbow Steampunk Fish to jest to, co ja chciałem. Słuchajcie, ja już jestem szczęśliwy. Zobaczcie, Steampunk Fish kolejny! Rainbow Steampunk Fish. No słuchajcie, to jest po prostu fart życia, mój ulubiony pet i wypadł jeszcze Rainbow, także no tylko się cieszyć. Mam nadzieję, że no wypadnij Mythicalku, to będziesz moim ulubionym. Nie, nie będziesz. Sorry, nawet Mythical, który będzie miał 50 miliardów, nie będzie moim ulubionym. Steampunk Fish na zawsze. Jest zbyt dobra nazwa. Zbyt dobrze się to nazywa. Steampunk Fish jest super. Rainbow Ducky Mogikon. Fajne, fajne. Przyda się wszystko. Zróbmy sobie, dalej otwierajmy. I proszę, no w końcu niech się zatrzyma, bo tak w kółko skipuje, już mi smutno trochę. I no raczej coś poleci, no nie może nic nie polecieć chyba, co? Czy może? Może chyba coś nie poleci, bo tak widzę, że... Steampunk Fish! Dobra, Steampunk Fish to jest cudowny pet, naprawdę. I mi się tak ryjek cieszy, jak widzę Steampunk Fisha. Steampunk Fish! No cudowny jesteś Steampunk Fishu, naprawdę. Kochać Steampunk Fisha to jest podstawowa zasada, słuchajcie, także ja polecam ją bardzo. Czekajcie, ja mogę klikać tak, tak, tak? O, mogę, ale to długo zajmuje, ale mam autohacza niby. Więc powinienem tym autohaczem bardziej działać <laughs> niż Steampunk Fishem. O, triple coiny się skończyły. No to dobrze w sumie, bo już i tak nie otwieram. Otworzyłem, znaczy zebrałem miliard, więc jest git i tyle mi styknie. Na razie walimy sobie tutaj, żeby zebrać jak najwięcej Steampunk Fishy. No ale niech lecą. Czemu one nie lecą? Słuchajcie, to jest wielki scam Steampunk Fish! Dobra, już jest lepiej. Ja jestem takim fanem nazwy, ta nazwa tak pasuje. Jest tak dobra ta nazwa, że no ja nie mogę, no po prostu jestem fanatykiem Steampunk Fishy. Jeżeli ktoś chce jakiegoś dobrego Steampunk Fisha, to proszę napisać komentarz, bardzo ładny. To będziemy rozdawać Steampunk Fishe, będziemy rozdawać wszystkie pety. No, tak jak mówiłem wcześniej, przepraszam, że jeszcze nie rozdałem tych petów, no ale kurde, tak czasowo nie wyrobiłem, będę rozdawał wam, także napiszcie do mnie wieczorkiem. Wieczorkiem, albo dzisiaj, albo jutro będę rozdawał, będę brał na serwer. I przepraszam osoby, które tam już napisały, a ja po prostu nie miałem czasu. Ale no nie miałem czasu, no byłem dzisiaj urodziny i w ogóle było spoko. Proszę, proszę, panie Mythicalu.
Ej, ja nie wiem, ile mam slotów wykluł, to jest przerażające. Ja bym bardzo chciał Steampunk Fish i chciałem jeszcze Steampunk, nie wiem, co to jest, czekajcie, co to jest. On wygląda jak jakiś Rocket Boy. Nie wiem, jak on się nazywa, nie mam pojęcia, bo jeszcze nie miałem tego Mythicala w ogóle w łapce. Nie miałem go nawet na sekundkę, więc bardzo bym go chciał, ale mi nie leci. Kurde, jak on nie chce polecieć. Proszę, no. No proszę cię, no. Co jest? Jaki cholerny ten? Ja bym poprosił, halo. No ale ja bym naprawdę poprosił. Golden Mining Mall. Co to jest Golden Mining Mall? O, Rainbow Mining Mall, spoko. Czy ja mogę ten? Czy ja mogę dostać Steampunk Fisha jakiegoś kozackiego? Nie, no nic nie dostaję teraz. Mam odpalone potki. Nie, no to jakiś nerf poszedł na Mythicale, słuchajcie. Jakiś nerf poszedł na Mythicale chyba, albo po prostu mam pecha. Raczej mam pecha. Wątpię, żeby jakiś nerf poszedł, raczej to jest pech. Po prostu bycie pechowym to bycie mną. Także no, nic się nie zmienia tak naprawdę. A ja bym poprosił teraz jakiegoś ładnego Steampunk Fisha. No i taki Magikan. Jezu, jak mnie denerwuje ta kaczucha. O, i Rainbow Mining Mall, bardzo ładnie. <laughs> Nie no, wolałbym Steampunk Fisha. No proszę, jakiego Steampunk Fisha porządnego. Czy można w tym kraju dostać porządnego Steampunk Fisha? Czy ja naprawdę muszę tak prosić, błagać? Give me some Steampunk Fishes, please. Bo chcę sobie legendy. Halo, no naprawdę to nie leci, słuchajcie. To tak no joke. No joke, to nie leci w ogóle. <laughs> Ducky Magikan, to słodkie w sumie. <laughs> Proszę, Steampunk Fisha, halo. No, ale nic nie leci. Ej, nic przestało lecieć, totalnie przestało lecieć. Ducky Magikan jakiś. No ja nie mogę, ale się wkurzyłem. Dobra, dobra, odpalamy tryb turbo. Teraz otwieramy, patrzcie, trzy po kolei Mythicale. Dobra, rozkręcamy się. Raz, dwa, Steampunk Fish i teraz będzie Mythical, teraz będzie Mythical. No i dobra. Golden Steampunk Crocodile, to i tak, dobre, dobre, dobre. Steampunk Crocodile, ale jest lepiej niż jak same kaczuchy. No i Mining Mall, no i dobra. No i skończyło się zarabianie. Teraz samo tracenie. Niestety. <laughs> Skończyło się. No nie, no dajcie proszę Steampunk Fishe chociaż. Naprawdę, te Steampunk Fish, ile mi poleciało Steampunk Fish przez otwarcie? Bardzo mało. Bardzo mało poleciało tych Steampunk Fish. Steampunk Fish! <gasps> Jest coś! Ajajaj, liczyłem, że to będzie Mythical, ale dobra, jest legendarka, jest legendarka. Nie ma co płakać, jest legendarka, słuchajcie. Steampunk Fish! Dobra, ale już się bałem, że nic nie poleci. Oj, totalnie się bałem, że nic nie poleci, ale kurde! Tak blisko, to już było, wiecie, jak już nie ma skipa, to ja tylko czekam na tą nagrodę. Ajajaj, słuchajcie, ajajaj. No, kurde. Legendarka dla widza będzie, no co, to zostawcie komentarz. Legendarka dla widza. Inventory is full? A mogę jeszcze... Ducky Magikan.
O bojku, zobaczcie, jaki tutaj jest teraz syf. Ja to wszystko muszę przerobić. To wszystko muszę... Ile ja teraz jestem w rankingu jakiś? Czy nie jestem chyba nie jestem w rankingu jakiś w ogóle. Weźmy na shop. Zobaczmy, którzy jesteśmy po prostu. Ile mamy? 41,5 biliona. No to dobra, 41 to ja potrzebuję... Na setne miejsce potrzebuję 177. Kurde, tutaj nieźle polecieli, naprawdę. Ja nie wiem, jak ten ziomal to robi. Ten o. 695 bilionów. Mózg rozwalony po prostu. Ja wydałem, widzicie, wydałem 650 milionów. Na drugim odcinku dzisiaj sobie wszystko będziemy fuzować, otwierać, fuzować. Także no, kurde, już niedługo. O, jaram się strasznie, szkoda, że nie poleciał ten Mythical, szkoda. Szkoda strasznie, ale i tak Steampunk Fish Rainbow ma 500 milionów, więc on jest potężny. Mechanical Spider ma w Rainbow miliard, więc zrobimy takiego Rainbowka jeszcze, bo mamy drugiego tutaj. Gdzie jest ten? Gdzie on wyleciał? Halo? A, bo mi wyleciał zwykły, no tak, mi wyleciał zwykły, za 145. Spoko, niechaj będzie. Ja bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, dzisiaj drugi odcinek, na którym też wygracie petiszki, także oglądajcie, bo jak nie będziecie oglądać, to nigdy nic nie wygracie, ziomale, bo niektórzy się nie zgłosili do tej pory i mi jest smutno. No ale nic, słuchajcie, łapka, komentarzyk, subik, pamiętajcie, każdy 1000 łapek, jeden pieszek dla was, no i co? No i siemano!